Hej, hej, witajcie z tej strony. Moi drodzy, witam was po mega długiej przerwie na kanale, ale spokojnie wracamy, wracamy z pełną parą i regularnością. Na wstępie chciałem poinformować, abyście przygotowali się na trzy materiały w tym tygodniu. Wtorek, czyli dzisiaj, czwartek i sobotę o godzinie siedemnastej piętnaście. Zapamiętajcie, regularność, live'y, zaczynamy kompletnie od nowa, także trzymajcie kciuki, moi drodzy, bo trzeba wrócić na szczyt, no, z którego niestety, ale noga się powinęła. W dzisiejszym materiale zbiór wszystkich informacji odnośnie nadchodzącego czwartego sezonu, więc jeśli nie jesteście na bieżąco ze wszystkim, albo wszystkiego nie pamiętacie, to myślę, że ten materiał jest dla was. Zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem, by być na bieżąco, lajka, udostępnijcie znajomym, no i co? Oficjalnie mogę przywitać was w dwa tysiące dwudziestym roku i zapraszam do oglądania. Na wstępie chciałbym powiedzieć, że są to wszystkie informacje, które są dostępne na ten moment i zostały dostarczone drogą wywiadów, eventów i tak dalej. Do premiery czwartego sezonu jeszcze sporo czasu, więc zapewne pojawi się inny materiał podsumowujący dosłownie wszystko, ale na razie skupmy się tylko na tych. Będę je omawiał od najstarszych do najnowszych i zacznę może od tych dobrych. A jak dobre, to i są też te złe. W nadchodzącym sezonie podobno zawitają aż trzy żeńskie postaci, których dotąd nie było w serialu. Pojawią się również nowe stroje, nowe ulepszenia, nowe moce odnośnie fuzji Miraculi oraz nowi superzłoczyńcy. W czwartym sezonie jedna para spośród Adrienetty i Lukanette zwycięży, ale moi drodzy, na ten moment można już się domyślić, kto zostanie górą. Postacie takie jak Kagami, Luka oraz Chloe zostaną ponownie zakumizowane. Biedronka wejdzie na poziom wyżej, jeśli chodzi o swoją superbohaterską moc, a w serialu pojawi się tajemnicze rodzeństwo, o którym na razie nic nie wiadomo. Pojawi się również nowa postać, która jest bardzo uroczą postacią i zostanie nową Queen Bee. Tak, Chloe niestety, albo stety, pożegna się ze swoim Miraculum. W czwartym sezonie Melen zostanie nową mysią superbohaterką, czyli Multimouse, oraz pojawi się nowa postać imieniem Suan. Na ten moment nie wiadomo, czy będzie to nazwa zwykłej postaci, czy może zakumizowanej, ale wiadomo, że będzie to ósmy odcinek według chronologii. Czwarty sezon to sezon, w którym postacie naprawdę przejmą kontrolę nad serią. Marinette otrzyma nowe obowiązki oraz będzie w trakcie swojego dojrzewania. W każdym odcinku pojawi się bomba i będzie to odpowiednik wpływu Cat Blanc na wszystkie odcinki. A jeśli chodzi o nowe miejsca, to odwiedzimy Wyspę Łabędzi, która zadebiutuje w serialu. Czwarty sezon jest tym, który zaskoczy nas najbardziej. Będzie to także sezon z setnym odcinkiem, który trzeba będzie obowiązkowo obejrzeć, a przed premierą tego sezonu pojawi się odcinek specjalny. Na tę chwilę nie wiadomo, jaki to będzie. Okej, moi drodzy, koniec z tymi dobrymi informacjami. Nadszedł teraz czas na te złe. Za animację czwartego i piątego sezonu Miraculous będą odpowiadać tylko dwa studia, a nie cztery, jak to było w przypadku trzeciego sezonu, czyli Studio D Q i Assemblage. Na ten moment studio S A M G Animation i Symbiosis opuszczają szeregi. Ten pierwszy z przyczyn niewiadomych, ale można się jedynie domyślić, że pewnie chodziło o pieniądze, czy coś w tym stylu, a ten drugi zaś zostało wyrzucone za odcinek Star Train. Kto oglądał, to wie, w jakim stanie był ten odcinek, ile razy był przekładany. Moi drodzy, zdaję sobie również sprawę z tego, że możecie nie widzieć różnic w animacji i jakie studia robiły jaki odcinek i tak dalej, dlatego teraz na ekranie wyświetla wam się tabelka pokazująca, jakie studio robiło dany odcinek. Ja trzymam kciuki, bo sam Winnie poinformował nas na Twitterze, że będą starać się ze wszystkich sił utrzymać jak najlepszą jakość nowych sezonów. Wierzę, że nadchodzące odcinki będą wyglądać bardzo dobrze, a może i nawet jeszcze lepiej. Premiera czwartego sezonu jest planowana na jesień tego roku. Sezon nie ujrzy światła dziennego przed wrześniem, więc nie ma co liczyć przed wrześniem, że w ogóle ten sezon wyjdzie. I moim zdaniem najprędzej nowy sezon ujrzymy dopiero w październiku. Twórcy ciężko pracują, by dostarczyć nam wysokiej jakości sezon, więc taka przerwa będzie dobra i dla nich, i dla nas. No i nie wiem, czy wiecie, ale sezon czwarty i piąty są produkowane w tym samym czasie, więc dlatego taka przerwa. A jeśli natkniecie się w internecie na jakieś dziwne zwiastuny, listy odcinków czy screeny z niby czwartego sezonu, to uwaga, są to fejki, nie dajcie się nabrać, jest jeszcze o wiele za wcześnie na takie smaczki. Moi drodzy, to wszystkie informacje o czwartym sezonie, jakie są na razie dostępne w sieci i z moich poprzednich materiałów odnośnie danego tematu. Jeśli chcecie się bardziej z nimi zapoznać, to zapraszam do opisu tego filmu, do źródeł, tam wszystko znajdziecie. No, może być też tak, że coś przeoczyłem, jak najbardziej dajcie mi wtedy znać o tym w komentarzu. Jeśli pojawią się jakieś nowe informacje, to będę zapisywał na kolejny zbiorczy film. A jeśli będzie jakaś naprawdę, ale to naprawdę interesująca informacja, która aż prosi się o samodzielny odcinek, to możecie spodziewać się go na drugi dzień, no zależy, kiedy takowa wleci w sieć. Na ten moment po raz kolejny mogę wam powiedzieć, że czwarty sezon zapowiada się naprawdę dobrze. Mogę wam nawet zagwarantować, że jest to z pewnością tylko parę procent z całości, jeśli chodzi o zawartość, jaką szykują dla nas twórcy serialu. Dzięki za obejrzenie tego materiału, napiszcie w komentarzu, jaka informacja jest waszym zdaniem najlepsza, a przypnę wam serducho i chętnie wejdę w dyskusję. Zapraszam na moją facebookową grupę Miraculous Polska oraz na mojego Instagrama olchus Official. Subskrybujcie z dzwoneczkiem, udostępniajcie i jeszcze raz dzięki, że jesteście. Naprawdę. Do następnego czwartkowego materiału. Bye bye.